Cześć, witajcie. Dzisiaj Zellerfeld przygotował dla Was zestaw czterech talerzy, albo jak kto woli półmisków o różnej wielkości, oryginalnie zapakowany w karton ozdobny, więc to też będzie idealny prezent dla kogoś bliskiego. Już pokazuję, jak wygląda zawartość w środku. Są to półmiski z tworzywa, więc łatwe utrzymanie w czystości, można je prać w zmywarce. Od najmniejszego wielkość do największego, więc każdy talerzyk na pewno znajdzie odpowiednie zastosowanie u nas w domu. Zobaczcie, jak pięknie się mieni. Wzór pozłacany. Wygląda to naprawdę elegancko. Jest to solidne tworzywo, więc tak szybko nie ulegnie zniszczeniu. Jasny kolor marmuru ze pozłacaną poświatą. Każdy na pewno będzie mógł zastosować taką paterkę albo przy grillu, albo na przyjęciach. Zobaczcie, jak fajnie prezentują się nasze ulubione warzywa, owoce. Wygląda to naprawdę elegancko. Można też podać naszym gościom albo domownikom nasze ulubione ciasta. Czyż nie wygląda smakowicie? Zobaczcie, jaki piękny, pozłacany wzorek. Jest też dostępny w kolorze ciemniejszego marmuru z czarną poświatą, ale to pokażę Wam w następnym filmiku. Tak jak powiedziałam, zestaw składa się z czterech talerzyków. Zapraszamy do odwiedzenia nas na stronie internetowej. Każdy na pewno znajdzie coś idealnego dla siebie albo dla bliskich w prezencie. Do zobaczenia. Cześć.